Witam Was, Elżbieta Witkowska, na moim kanale Domowa Krawcowa. Dzisiaj pokażę Wam, jak można naprawić kurtkę, w której pękł rękaw. Bardzo często o to prosicie, o takie filmy, żeby były, jak naprawić sobie jakąś odzież, więc dzisiaj taki powstał przy okazji tego, jak ja będę na-, naprawiać rękaw w mojej kurtce. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do włączania dzwoneczka, również żebyście wiedzieli, co dzieje się u mnie na moim kanale. Zapraszam również do obserwowania mnie na Instagramie i na Facebooku. Mam również tam grupę, którą prowadzę i pomagam osobom, które mają problemy z szyciem. To zaczynamy działać. Będziemy rozwiązywać dzisiaj problem poprutego rękawa, który jest tutaj rozpruty na linii rękawa, jak również na linii pachy. I to Wam tutaj za chwilę pokażę, jak się do tego zabieramy. W pierwszej kolejności musimy sprawdzić, gdzie nam się popruła. Ok, ja już widzę, że tutaj i linia rękawa mi się wypruła, i linia tutaj nam mi się wypruła pachy. Czyli biorę tą kurtkę, odwracam ją sobie na lewą stronę i szukam, gdzie jest zeszyta podszewka. No bo wiadomo, że gdzieś musiała być ta podszewka wypruta. Więc szukam, gdzie zostało faktycznie zeszyte. O, proszę, znajduję, że, zasze-, że podszewka została zeszyta tutaj w tym rękawie. Czy to akurat będzie ten rękaw, który mam popruty? Nie, ale dobra, nie ma problemu. O. Czyli znalazłam tutaj to miejsce zeszycia. W pierwszej kolejności musimy ten otwór tutaj wypruć, czyli bierzemy wypruwaczki takie, albo jak macie inne takie z maszyny, delikatnie nacinamy. Jeżeli zostało to dobrze przyszyte, to wystarczy pociągnąć. O, i samo się nam wypruje. Tu warto również naciąć i wypruć.
Mamy otwór. Dobrze. Przy okazji można zobaczyć, jak taka kurtka została uszyta. Mamy tutaj już ten otwór zrobiony. Szukamy, gdzie mieliśmy rozprucie. Ja akurat mam w przeciwległym rękawie, czyli tu mam dziurę, tu mam dziurę na kurtkę. Więc co robię? Wkładam rękę tutaj do tej mojej dziury i idę sobie tutaj przez plecy, przez plecy idę do mojego rękawa tutaj, co mam. Tylko szukam go, gdzie on tu jest, bo on mi się tu poodwracał. Dobra, o, jest. Już tu wychodzę. Proszę bardzo. Jestem tutaj. I teraz odwracam ten cały rękaw sobie na lewą stronę, czyli wkładam tu rękę i wyciągam przez ten otwór, który tu miałam przed chwilą. Da się kurtkę wyciągnąć przez taki <laughs> otwór, więc nie martwcie się, bo kiedyś ktoś tak uszył tą kurtkę. Jak chcecie, możecie całą kurtkę wyciągnąć na drugą stronę, ale nie musicie. Wyciągnijcie tyle, ile potrzebujecie. Tak robi się za każdym razem każdą kurtkę. No i szukamy teraz tego miejsca, gdzie mamy poprute. Tu ja mam moją dziurę. W pierwszej kolejności tak jak się zszywa. Zszywamy rękaw, czyli spinam sobie szpilkami albo czymś ten linię tego rękawa, czyli linię tutaj dołu rękawa i to sobie zeszyję na maszynie. Jeżeli uda Ci się przeszyć to dokładnie w miejscach, gdzie były yy, wbita igła oryginalna, to będzie bardzo fajnie, bo wtedy nie zrobi się więcej dziurek. Jak przeszyjemy ten kawałek, dopiero będziemy wszywać rękaw po linii pachy. Teraz jak już mamy tutaj przeszytą tą linię, ram, yy, linię rękawa, to teraz musimy tą naszą pachę spiąć, czyli spinamy normalnie tak jak, jak się zszywa rękaw. Najlepiej to by było wsadzić go do środka, ale tutaj no niestety jest tak wywinięte, że nie damy rady, więc spinamy znowu teraz po linii, po linii pachy. Zszywa się to tak, jak się zszywa normalnie rzeczy. Ok. No i szyjemy.
Jak już mamy przeszyte, to teraz w ten sam sposób, który przed chwilą wkładaliśmy ten rękaw, wyciągamy wszystko. Tutaj rękaw wyciągamy. Sprawdzamy, czy wszystko jest ok. Jest wszystko pięknie zeszyte. Przy okazji zobaczyłam, że mam również tutaj podszewkę na szwie bocznym rozprutą, więc od razu również przez ten otwór jeszcze przeszyję sobie tą podszewkę, którą tutaj mam, czyli tak samo chwytam podszewkę, wyciągam ją tu, chwytam tutaj tak jak jest zeszyte, spinam szpilkami. Tak, tak widzę, że to tak nawet sobie trochę poprawię, bo tu takie prawie na oryginalnie to prawie na niczym przeszyte i przeszyję to również na maszynie. Przy okazji można całą kurtkę sprawdzić, czy, czy gdzieś jeszcze nie ma dziur. O, i ja już sobie tu też zeszyłam. Jeszcze sobie obejrzę, tu wszędzie jest dobrze. Więc jeżeli jest kurtka cała dobrze zrobiona, bierzemy otwór, na, przez który przed chwilą przeciągaliśmy wszystko i musimy teraz go po prostu złożyć do środka, tak jak był przed chwilą, zaginając te brzegi tak jak były fabrycznie zagięte, bo wiadomo, że nic się tu nie zmieniło. Pospinajmy to sobie szpilkami. No i oczywiście przeszywamy to na maszynie. Ja to przeszyję specjalnie jasnym, a nawet mi się nie chce zmieniać na ciemny, ale generalnie powinniśmy czarnym kolorem tu przejechać, nie? Albo pod kolor.
I tak jak mówiłam, kurtka już jest naprawiona, zeszyta i zajęło mi to raptem może z pięć minut. Wam na pewno też więcej to nie zajmie. Więc w taki sposób można sobie naprawiać kurtki, odwracając je na lewą stronę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, również do zapisywania się na moją grupę na Facebooku Domowa Krawcowa Porady i Wskazówki oraz do obserwacji mnie na Instagramie. Miłego szycia, miłych przeróbek. Dajcie mi znać, czy filmik się przydał i czy korzystacie i chcecie więcej takich porad. Miłego szycia!